Mam problem w tym, żeby wyrazić to, co czuję, w sensie jak słucham was, to jakby opisujecie, co się u was dzieje, a ja jakby albo się jeszcze nie umiem na tym skupiać, żeby opowiedzieć, co tam się dzieje, bo jakby, jak mówisz, wdech, wydech i tak dalej, no to ja to wszystko czuję, ale dla mnie to są odczucia fizyczne.
Mhm. Mhm.
Nie mam takich, wiecie, yy, no tak jak przy body skanie też, no nie odczuwałam żadnych jakichś takich spektakularnych, może ja oczekuję jakiegoś takiego, nie wiem, wow, tu mi noga zapulsuje, albo no cokolwiek, ale nie, nie, nie zauważam tych, tych takich drobnych rzeczy, które wy tak super opisujecie.
Mhm.
Ja tego nie widzę u siebie na przykład, nie?
Mhm. No ale to jest jakby to obserwacja.
Ja też bym chciała już. <laughs>
Nie, nie, ale ja może powiem tak, no jak ja pierwszy raz miałam do czynienia z moją praktyką uważności, to po trzecim chyba, czy po czwartych zajęciach zrezygnowałam, bo właściwie uznałam, że po co mi to jest potrzebne. No w ogóle marnuję czas, w ogóle za, to, to
Mhm.
Pojawiają się takie myśli u mnie.
wszystko tak, znaczy tej cierpliwości w ogóle zero.
<laughs>
Właściwie to, to, to ja sobie sama to już poradzę z tym i nie ma w ogóle czegoś takiego i też nie, właśnie nie miałam żadnych jakichś takich, też wydawało mi się, znaczy jedyne co mnie wtedy, znaczy co pamiętam z tamtego okresu, no to rodzynkę, to, to rozbrajanie tej rodzynki na części pierwsze, to rzeczywiście po prostu było dla mnie zadziwiające, ale tak naprawdę to nie tak, że wydaje mi się, że te, jak gdzieś tam się cały czas jakoś tak zbliżałam przez dziesięć lat, więc to w pewnym momencie rzeczywiście się zaczyna jakoś tak odczuwać, tak.
Mhm. Mhm. Układać. Mhm.
Ale to, to nie jest tak, że to jest od razu. Nie, nie, co?
Mhm.
Ja na początku to właściwie to prawie ja nic nie czuję, w ogóle cały czas mi coś się kołata po
Tak.
Mhm.
tym, po tej głowie, w ogóle nic nie działa, w ogóle po prostu tak, po co mi to w ogóle,
<laughs> No, zapominam.
Mhm.
tylko tracę czas na to.
Jak, jak popatrzycie na te ćwiczenia, to one, one prawie wszystkie nas próbują w, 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 jakby wgłębić w to doświadczenie tak bardziej, tak? Z różnych perspektyw tu pochodzimy.
Mhm.
Czy to przyjemne doświadczenia, czy nieprzyjemne, czy pauza na oddech, tak? Czy gdzieś tam nawiązujemy ten, ten kontakt. To jest też, to jest jakoś normalne. No, my żyjemy w takich, w takich czasach, że po prostu jesteśmy głównie w tej naszej głowie, tak?
Mhm.
Hmm.
I, w tej, i to jeszcze w głowie w płacie przedczołowym, <laughs> tak? Czyli w, tym, w tej części mózgu od, odpowiedzialnej za analizę, planowanie, tak?
Mhm, mhm.
Działanie, a, a, A gdzieś ten stary mózg, właśnie ten gadzi, gdzie odpowiedzialny za emocje, jest gdzieś tam zupełnie w ogóle odcięty.
Ja polecam, polecam książkę Eckhart Tolle i Potęga teraźniejszości.
Tak. A teraźniejszości, tak.
Polecam.
Tak, to jest pierwsza książka, którą przeczytałam. <laughs> Tak.
No, polecam, bo tak trochę zmienia
O uważności.
A on miał też jeszcze podświadomości, jeszcze ileś tam było
właśnie.
Nie, nie, to, to
ten
Nie, to...
chyba i Joseph Murphy, to kto inny.
potem, to coś inny, tak? Aha, okej, dobrze. Bo to słyszałam o potędze właśnie, ale podświadomości.
Mhm. Nie, ale ja tam nie czytałam, ale ta Potęga teraźniejszości to polecam, bo trochę zmienia y, wizję
Mhm.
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 y, różne <laughs> swoje.
No tak, to prawda.
Też czytałaś, Karolina?
Tak, tak. I obie, to znaczy i potęgę podświadomości, i potęgę <laughs> teraźniejszości.
Tak. No i jakby widzicie, wszystko jest dostępne w tej obecnej chwili, ale, ale my nie umiemy się w niej znaleźć.
Mhm.
<laughs> To jest całe, jakby całe clue, to, to, to co my w tym ćwiczeniu.
No, tak jak mówię, no to jest ta cierpliwość po prostu, tak, że ta, ten, ta dopamina po prostu jakby ona zabija takie.
Ona jest po prostu silniejszym hormonem niż, niż inne.
Mhm.
Dopamina, która nas po prostu zabiera gdzieś, tak?
Tak, zabiera. Ona, znaczy cały czas to życie na tym impulsie takim, prawda?
Mhm.
I, i cały czas to poszukiwanie tego impulsu i, i to, to jest właśnie takie...
Mhm. No ale jakby cieszę się, że tu jesteście, że, że dajecie sobie szansę i że to nie wiem, może to zaufanie przyjdzie w którymś momencie. Sylwia, co?
Nie, nie, to ja nie to, że nie ufam, tylko ja po prostu, y, ja się irytuję, że ja tego nie umiem Ju, jeszcze. Ja bym chciała już umieć.
Hmm.
Mm.
Przecież zrobiłam to siedem razy, to już powinnam to umieć.
Ale nie jesteś swoim ego.
No dobrze, a
<laughs>
<laughs> Zejdź z niego. No.
tak.
Coś chciałeś zapytać?
A no właśnie chciałam zapytać, czy jak cokolwiek dostrzegasz, że jest jakoś inaczej? Jak, nie wiem, jak ćwiczysz, praktykujesz, albo się jest coś bardziej...
No nie zasypiam. Przestałam zasypiać, tak na przykład robiłam bodyskan, to to zauważyłam.
Mhm.
Mm. No ale no, że znajduję ten czas na zatrzymanie się, to, to, to dostrzegam, ale jakby jak zaczynam to robić, to ja nie czuję różnicy przed i po.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, właśnie może oczekuję jakiegoś takiego trzysta sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni, tak?
Mhm. Powoli.
Mhm.
Powoli. Dobrze, zaproszę Was do kolejnej praktyki siedzącej. Marta właśnie tak trochę z niepokojem.
Dawaj na krzesełko.
Właśnie pomyślałam sobie, że może zmienić pozycję, ale, ale jakby zobacz też, co jest, co będzie dla Ciebie yy,